Oto on, zwycięzca, mistrz Polski, Sylwester Chruster! I do końca, i do końca, i do końca! Ależ fantastyczny finisz!
Udało się obronić tytuł, jak to się mówi, ciężej jest obronić tytuł niż go zdobyć. Mi to, zrobiłem to, także jestem zadowolony, tym bardziej, że w Rumi, a trenowałem tutaj przez trzy lata w klubie. Jest tutaj dużo ludzi, których znam, chciałbym ich wszystkich pozdrowić. Bardzo dziękuję za ciepłe przyjęcie.
Walka była bardzo emocjonująca dzisiaj, do ostatnich metrów, jeszcze pięć metrów przed metą byłem drugi. A walka do samego końca. Naprawdę to już nie, nie biegły nogi, a głowa. To była masakra. Leżałem na mecie, długo do siebie dochodziłem, ale wspaniały wyścig.
Bardzo dobrze, bardzo jestem zadowolona z tego wyniku. Cieszę się, w triatlonie nie udało się obronić Mistrzostwa Polski. W duatlonie jest. Cieszy mnie przede wszystkim tak znacząca poprawa w bieganiu. No i cieszę się, że nie tylko tym pływaniem udaje mi się <laughs> wygrywać.
Najmocniejszy finisz, jaki się dało, zrobiłam, to dało mi drugie miejsce, chwilkę za pierwszą Zuzią. Jestem zadowolona. Wiedziałam, że to jest bardzo szybka trasa, płaska. Pogoda nam dzisiaj dopisywała, co też mnie cieszy. Lubię ogólnie Rumię, kiedyś tutaj trenowałam. Także jest to bardzo fajne miejsce i dziękuję organizatorom za bardzo dobrze przygotowaną imprezę.
Cieszymy się, że impreza się rozwija, że miasto Rumia już się do, do tej imprezy przekonało, że przecież mamy ogromny kryzys, a, a dofinansowanie z miasta Rumi, ale też muszę się ucieszyć i pochwalić, że mamy starostwo powiatowe, mamy samorząd województwa, województwa pomorskiego. Oni wszyscy weszli, no właśnie przekonali się do tego, że my to przynajmniej pół imprezy robimy zupełnie misyjnie, to znaczy dla sportu kwalifikowanego. No i będziemy chcieli dalej tak to utrzymywać.
Rano zimno strasznie, pogoda y, zrobiła nam y, taką niespodziankę, że się ociepliło, cudowna, cudowna pogoda, cudowne słoneczko, fajna atmosfera mimo tych warunków, ale staraliście się jak możecie, zagrzewaliście do boju. No i świetna trasa, trochę wiało co prawda, ale naprawdę fajna trasa, chyba życiówkę zrobiłam na rowerze przynajmniej.
Bardzo fajnie pogodowo wyszło. Naprawdę się cieszę, że nie padało, sucho było. Troszeczkę powiało, oczywiście było to utrudnienie przy, e, przy powrocie, ale rewelacyjna naprawdę pogoda, fajna organizacja, fajnie się leciało, fajnie się e, biegło.
Świetna impreza, fajna, fajna atmosfera. No, cieszę się, że udało się wystartować w tych ciężkich czasach.
Rewelacja, bardzo mile spędzona niedziela na sportowo, fajna trasa, super organizacja, także nic dodać, nic ująć.
Słyszałem, jak zawodnicy byli zadowoleni, i ci amatorzy, i ci wyczynowcy, więc jesteśmy już po wszystkich wyścigach. Jestem szczęśliwy, że mimo pandemii, mimo że jesteśmy na jesieni, bo mieliśmy to robić na wiosnę, ta impreza się świetnie udała. Naprawdę jestem bardzo zadowolony.
Jestem bardzo szczęśliwa, że to się u nas odbywa i będę wszystko robiła, żeby duatlon był taką imprezą sztandarową Rumi.
Jest duża szansa, że powtórzymy Mistrzostwa Polski po raz kolejny i mam nadzieję dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.